Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zajmiemy się omawianiem rozdziału piątego książki Placebo, który nosi tytuł Religia, Ciąg Dalszy. Co możemy powiedzieć o tym rozdziale? Rozdział ten zawiera materiał uzupełniający do rozdziałów poprzednich, a także w dalszej jego części dosyć szeroko omawia znaczenie i pochodzenie imion Boga biblijnego, imion rozpowszechnionych we współczesnym świecie w formie Jehowa i Jahwe. No, ten materiał myślę, że będzie szokujący dla większości badaczy Pisma Świętego. No ale niemniej jednak temat ten musi być poruszony ze względu na to, że podejmujemy bardzo zdecydowaną walkę no, przeciwko wszystkiemu, co powstrzymuje ludzkość przed powrotem do rodziny Bożej i odzyskania tego, co nam się należy, czyli życia wiecznego w ciele. Żeby nie przedłużać wstępu, przejdźmy do rozdziału i posłuchajmy, co on mówi. Po przeczytaniu trzeciego rozdziału dotyczącego religii zwanej chrześcijańską oraz czwartego rozdziału dotyczącego słowa Amen, wiele osób może zadać pytanie: skoro chrześcijaństwo ma tyle wspólnego z religią starożytnego Egiptu i wszystko, co nas otacza, to tylko mity i kłamstwa, to czy w ogóle istnieje jakaś prawda? Kto ma rację? Do kogo i jak się modlić? Jak wyjaśnić fragmenty Pisma Świętego mówiące, że ludzie idą do nieba? Skąd Egipcjanie wiedzieli, że kluczem do życia jest człowiek? I tu mamy takie zdjęcie, które przedstawia faraona, który spożywa krzyż. Ten krzyż podaje mu kapłan. Faraon siedzi na tronie. Pod faraonem znajdujemy małego człowieka, od którego odchodzą jakby sznury, czy też więzy, ale tą ilustracją zajmiemy się nieco później. W innym rozdziale omówimy bardziej szczegółowo. Nad ilustracją znajduje się taki napis. Skąd starożytni Egipcjanie mieli informacje na temat klucza do życia, jakim jest człowiek?
<clears throat> Aby to zrozumieć, sięgnijmy do źródła, z którego pochodzi sama idea życia po śmierci. Co wiemy o Egipcie? Jak i kiedy powstał? Okazuje się, że pomimo całej nagromadzonej współczesnej wiedzy, tak naprawdę ludzkość na temat Egiptu wie bardzo niewiele, gdyż dopiero od niedawna, bo zaledwie od dwustu lat, ludzie wiedzą, jak rozszyfrować egipskie hieroglify. Umiejętność tą zawdzięczamy głównie dwóm Francuzom i jednemu Anglikowi. Kim oni byli? Pierwszy to Napoleon Bonaparte, którego ambicją były podboje militarne. W walce o palmę pierwszeństwa w dominacji nad światem, o którą dla Francji walczył między innymi z Wielką Brytanią, zaplanował wyprawę wojenną, aby podbić Egipt. Do tego celu zorganizował sto dwadzieścia osiem okrętów, trzydzieści osiem tysięcy wojska, siedemset koni, pięćset wozów i stu siedemdziesięciu naukowców. Wojna o Egipt i jego skarby, która rozpoczęła się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, zaowocowała początkowo sukcesami Napoleona. Jednakże końcowym efektem było rozbicie armady francuskiej przez flotyllę brytyjską pod dowództwem admira-, admirała Nelsona i odbicie Egiptu z rąk Francuzów. Egipskie skarby zrabowane przez Napoleona dostały się w ręce Anglików, między innymi największe znalezisko, jakim był kamień z Rosetty. <coughs> Możemy go obejrzeć dzisiaj w Muzeum Brytyjskim. Proszę, tu jest zdjęcie tego kamienia. Tutaj mamy y, trzy napisy. Y, napis y, pismem y, hieroglificznym. Y, drugi tekst jest napisany pismem demotycznym, a trzeci tekst jest napisany po grecku. Posłuchajmy. Kamień ów to płyta spolerowanego czarnego bazaltu, na którym znajdują się trzy teksty o tej samej treści. Pierwszy to staroegipski napis hieroglificzny. Drugi to egipski tekst napisany pismem uproszczonym, tak zwanym demotycznym. Trzeci napis to test, te, tekst grecki, dzięki któremu udało się rozszyfrować pismo demotyczne i hieroglificzne. Hieroglify rozszyfrował w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku uczony francuski Jean-François Champollion. O, tutaj y, znajduje się zdjęcie tego francuskiego uczonego.
Pismo demotyczne rozszyfrował w tysiąc osiemset czternastym roku uczony angielski Thomas Young. Także mamy tego zdjęcie uczonego angielskiego Thomasa Younga. <clears throat> Pomimo iż ludzie nauczyli się rozumieć pismo faraonów, to na temat samej cywilizacji starożytnego Egiptu wiemy niewiele. Większość teorii dotyczących początków powstania czy posiadanej wielkiej wiedzy to tylko spekulacje i przypuszczenia, a szczątkowe informacje nam przekazywane mają nas dezorientować, a nie pogłębiać wiedzę na jego temat. Dowodem na to są freski ukazujące fakt, iż Egipcjanie posługiwali się prądem. I tu mamy też kolejne zdjęcie. To są zdjęcie, z którego wyraźnie wynika, że Egipcjanie cztery tysiące lat temu posługiwali się prądem. Posłuchajmy komentarza z książki. Na powyższym zdjęciu widać wyraźnie generator prądotwórczy lub jakaś inna forma baterii stojący po prawej stronie oraz kabel od niego odchodzący do świetlnej tuby. <clears throat> Tuba ta jest z jednej strony trzymana przez kapłana, a z drugiej strony wsparta na podparciu. Przy świetle tego urządzenia mniejsze postacie mogły wykonywać pracę. Jednakże fakty te są celowo pomijane i tworzona jest atmosfera tajemniczości, by utorować drogę do spekulacji w rodzaju skąd Egipcjanie mieli tak wysoką wiedzę, jak budowali piramidy, skąd wiedzieli tyle na temat astronomii, matematyki czy medycyny. Odpowiedź na ten temat jest zaskakująco prosta. Biblia pośrednio uczy, że na ziemi istniały dwa światy. Świat przedpotopowy, który od wyjścia Adama z Edenu istniał tysiąc siedemset lat, i świat popotopowy, który istnieje blisko cztery tysiące czterysta lat. <clears throat> Wiedza Egipcjan, przynajmniej w części, jest niczym innym jak pozostałością wiedzy świata przedpotopowego. Z tego samego okresu pochodzi też nauka o nieśmiertelności duszy ludzkiej. Co wiemy na temat przedpotopowej cywilizacji budowanej przez siedemnaście stuleci? Niewątpliwie osiągnęła szczyty wiedzy i techniki, na co dowodem są legendy przekazywane ustnie i w postaci mitów, a także znaleziska, o których nie będę pisał z powodu ich mnogości, a które dowodzą, że pod niejednym względem cywilizacja przedpotopowa znacznie przewyższała cywilizację współczesną.
Jednakże cała wiedza, jaką nagromadzili ludzie przed potopem, okazała się bez wartości w oczach Bożych, gdyż świat, jaki budowali, oparty był na diabelskim kłamstwie z Edenu, dotyczącym słów skierowanych przez szatana do naszych prarodziców. Na pewno nie umrzecie. To kłamstwo podtrzymywane przez zbuntowanych aniołów, którzy, jak mówi Biblia, żyli wówczas pomiędzy ludźmi, przybrało cech religii w celu utrzymywania ludzkich myśli w stanie śmierci i oddaleniu od Boga. Pomimo tego zbiorowego odstępstwa, niektórzy rozumieli prawdę na temat celu istnienia człowieka. Jednakże było ich niewielu i właśnie z tego powodu nie mieli żadnego wpływu na otaczającą ich głupotę i zepsucie. <clears throat> Jednym z nich był Henoch, o którym Biblia mówi w Księdze Rodzaju, piąty rozdział, werset dwudziesty czwarty. Henoch przeżył trzysta sześćdziesiąt pięć lat. Henoch chodził z Bogiem, a potem nie było go, gdyż zabrał go Bóg. Gdzie i w jakim sensie Bóg go zabrał, można by spekulować, ale nikt poza Stwórcą nie zna prawdy na ten temat. Innym człowiekiem z tamtych czasów, który znalazł łaskę w oczach Boga, był Noe. Dzięki wierze, jak podaje Biblia, wraz z rodziną przeżył potop. Niewątpliwie poprzez Noego i jego synów Bóg przeniósł wiedzę dotyczącą okupu za upadłą ludzkość, jaki miał dostarczyć drugi Adam. Po potopie ludzkość podzieliła się na dwie grupy. Jedni, tacy jak Melchizedek, który będąc najwyższym kapłanem i królem w mieście Salem, dzisiejszy Jeruzalem, składał ofiary Bogu Najwyższemu, zapowiadając nadejście okupu za ludzkość. I jak Abraham, który otrzymał obietnicę, że to właśnie przez niego oraz jego potomków, a raczej potomka, nastąpi uwolnienie ludzkości z niewoli grzechu i śmierci. Drudzy, tacy jak Egipcjanie, którzy mieli pojęcie o potrzebie złożenia doskonałej ofiary za ludzkość i wiedzieli, że istnieje możliwość osiągnięcia życia wiecznego w ciele. Jednakże, aby dominować nad drugimi, pomieszali prawdę Bożą z szatańskim kłamstwem. Ta swoista hybryda prawdy i kłamstwa za sprawą szatana przetrwała do dzisiaj. <clears throat> Jej współczesną formą jest chrześcijaństwo, które uczy o doskonałej ofierze za ludzkość złożonej przez Chrystusa, jednocześnie prowadząc ludzi na śmierć. Ucząc ich, że najpierw trzeba umrzeć, aby żyć w zaświatach. Ten kompletny nonsens sprzeczny jest z czystą logiką i biblijnymi faktami, jakimi są opisane przypadki wskrzeszeń do życia, takie jak wskrzeszenie Łazarza opisane w jedenastym rozdziale Ewangelii Jana. <clears throat> Ewangelia Jana, jedenasty rozdział, werset trzydzieści dziewięć do czterdzieści cztery mówi tak. Rzekł Jezus: usuńcie ten kamień. Rzekła mu Marta, siostra umarłego: Panie, już cuchnie, bo już jest czwarty dzień w grobie. Rzekł jej Jezus: czyż ci nie powiedziałem, że jeśli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą? Usunęli więc kamień, gdzie leżał umarły, a Jezus, wzniósłszy oczy w górę, rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał, a ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz. Ale powiedziałem to ze względu na lud stojący wokoło, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. A gdy to rzekł, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź. I wyszedł umarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Tutaj mamy też y, rysunek na ten temat. Ten rysunek ściągnąłem ze stron internetowych. Najprawdopodobniej y, ten rysunek pochodzi ze zbioru J W kropka org. Posłuchajmy dalej komentarza. Osiem przypadków wskrzeszeń opisanych w Biblii poświadcza, że uwolnienie ludzkości ze stanu śmierci nie dotyczy i nigdy nie dotyczyło nieśmiertelności duszy ludzkiej, tylko możliwości wiecznego życia w ciele. Świat przedpotopowy przestał istnieć, gdyż zbudowany był na kłamstwie i na przekór Bogu. Cywilizacja egipska nie przetrwała próby czasu, gdyż jej struktura także opierała się na kłamstwie religijnym, u podstaw którego od dnia narodzin ludzie podążali w ciemność, czyli do śmierci. Współczesna cywilizacja, pomimo iż wydaje się stabilna, tak samo jak poprzednie, skazana jest przez Boga na zagładę. Dlaczego?
Gdyż jej fundamentem jest to samo diabelskie kłamstwo, na podstawie którego od chwili narodzin człowiek nieustannie podąża do nieuniknionej śmierci. To błędne założenie kreowane i ciągle podsycane przez szatański świat spycha ludzi na dno, powodując, że człowiek nie buduje nic stabilnego i ponadczasowego, gdyż świat, w jakim żyje, to chwila, która się pojawia i szybko odchodzi, a więc jedzmy i pijmy, bawmy się chwilą, bo kto wie, co przyniesie jutro? Dlatego też zderzenie obu światów, starego, opartego na kłamstwie, i nowego, opartego na prawdach Bożych, musi doprowadzić do upadku pierwszego na korzyść drugiego. Zgodnie ze słowami Boga, który mówi w Księdze Objawienia, dwudziesty piąty rozdział, werset piąty. I rzekł ten, który siedzi na tronie: oto wszystko nowym czynię. I mówi, napisz to, gdyż słowa te są pewne i prawdziwe. Tak więc prawda o Chrystusie, dzięki której ludzie rodzą się nie po to, aby przeżyć życie i iść do nieba, lecz po to, aby od dnia narodzin podążać do doskonałości i cielesnego życia wiecznego, musi rozświetlić umysły ludzkie zaślepione przez diabelskie kłamstwo. Dlatego list apostoła Pawła, który mówi o szatanie w drugim Koryntian czwarty rozdział, werset czwarty, w których Bóg świata tego zaślepił umysły niewierzących, aby im nie świeciło światło Ewangelii o chwale Chrystusa, który jest obrazem Boga, odnosi się do ludzi niewierzących Bogu, iż mogą żyć wiecznie w ciele na ziemi dzięki doskonałej ofierze złożonej przez Jezusa Chrystusa. A co za tym idzie, niewierzących w możliwość budowania razem z Bogiem nowego, trwałego systemu opartego na prawdzie i sprawiedliwości oraz unicestwieniu starego, zepsutego od podstaw szatańskiego systemu władzy na ziemi. Każdy, kto nie wierzy w taką możliwość, w oczach Bożych jest uznany za niewierzącego, gdyż nie można powiedzieć wierzę w Boga, a jednocześnie mówić nie wierzę Bogu w cielesne życie wieczne. Gdyż jedno wyklucza drugie i dla ludzi takich nie ma żadnego zbawienia, ponieważ odrzucają jedyne zbawienie, jakie przygotował Bóg.
Drugi list do Tesaloniczan, drugi rozdział, werset jedenasty mówi: I dlatego Bóg zsyła na nich ostry obłęd, tak iż wierzą kłamstwu. Jak zatem wytłumaczyć wersety, które wskazują, że niektórzy ludzie idą do nieba i spotkają się z Bogiem? Odpowiedź na to pytanie jest prosta. Aby urzeczywistnić swój plan dotyczący ziemi, Wszechmocny Stwórca powołuje do nieba niektórych spośród jej mieszkańców. Liczba powołanych jest ograniczona do stu czterdziestu czterech tysięcy, <clears throat> o czym mówi Księga Objawienia, siódmy rozdział, werset czwarty. Jest tam powiedziane tak. I usłyszałem liczbę tych, których opatrzono pieczęcią. sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich plemion izraelskich. Osoby te mają stanowić duchowy, niewidzialny rząd w niebie, czyli nowe niebo, w miejsce dzisiejszej władzy szatana i demonów. Powołani zostają na podstawie przymierza, jakie Król Nowej Ziemi, Jezus Chrystus, zawarł z apostołami podczas pobytu na ziemi. Ludzie ci nie idą do nieba jako dusze, lecz z chwilą śmierci otrzymują nowe ciała. Nikt nie wie, jakiego rodzaju są to ciała i jedynie możemy się tego domyślać, snując na ten temat różne teorie. Jednakże fakt jest faktem. Jezus Chrystus, gdy żył na ziemi, przede wszystkim skupił się na utworzeniu tego właśnie rządu. Apostołowie i pierwsi uczniowie mieli więc podstawy, żeby wzdychać, oczekując spełnienia obietnic, obietnic Bożych ich dotyczących. Sytuację tą podstępnie wykorzystuje szatan, wmawiając ludziom nieświadomym i zaślepionym, iż wszyscy idą do nieba, bez względu na to, kim są, byleby tylko wyznali, że wierzą w Chrystusa, w miejsce którego podstawi, podstawił im podstępnie egipskiego Horusa. Wynika z tego, iż wersety biblijne mówiące pośrednio lub bezpośrednio o powołaniu do nieba dotyczą tylko i wyłącznie stu czterdziestu czterech tysięcy opieczętowanych sług Bożych. Księga Objawienia, siódmy rozdział, werset trzeci mówi tak. Nie wyrządzajcie szkody ani ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie opatrzymy pieczęcią sług Boga naszego.
Wszyscy inni powołani, powołani są do życia wiecznego na ziemi, a liczba ich jest nieokreślona, na co wskazuje Księga Objawienia, siódmy rozdział, werset dziewiąty. Potem widziałem, a oto tłum wielki, którego nikt nie mógł zliczyć, z każdego narodu, ze wszystkich plemion i ludów i języków, którzy stali przed tronem i przed barankiem, odzianych w szaty białe, z palmami w swych rękach. Księga Objawienia, siódmy rozdział, werset siedemnasty mówi: ponieważ baranek, który jest pośród tronu, będzie ich pasł i prowadził do źródeł żywych wód i otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu. I na tym zakończymy pierwszą część tego rozdziału, ze względu na to, że rozdział jest dosyć obszerny i na drugim spotkaniu omówimy właśnie bardzo ważny temat dotyczący imienia Bożego. Dziękuję wszystkim serdecznie.